Siemaneczko, dzisiaj chcę wam pokazać Big Ben, wieżę Big Ben, którą zbudowaliśmy z moim tatą z yy, klocków. Yy, właśnie ona tak wygląda. Żeśmy ją budowali dwa dni. Yy, yy, nakleiliśmy cztery tarcze zegarowe. Jedna, druga, trzecią i czwartą. I tak ona wygląda w pełnej okazałości. Hop. Ona jest bardzo duża. Za, właśnie wam chcę pokazać. Tu jest taka mała wieża z, z puzli. Hop. Czekajcie. Postawię jedna, jedną obok drugiej. Zobaczcie. Ten nasz Big Ben, co zbudowaliśmy, jest dziesięć razy większy. No i yy, właśnie wam jeszcze pokażę. Ja mam metr czterdzieści, a on prawie jest taki sam jak ja. Hop. O. Ja mam go do czubka głowy prawie. Więc tak on o, wygląda. No i chyba widzimy się już w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy to będzie jakiś z klocków, czy jakiś, nie wiem, z pistoletów otwierania, czy z jakiegoś, nie wiem sam. <laughs> No dobra, to narka widzi, to narka, widzi, narka widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!